Jeśli dziś stanąłbyś przed sądem Boga Niebieskiego, wolałby, wolałbyś widzieć Go jak sędziego, czy raczej jako Pana miłosiernego?
Jest wielu, którzy nie są pewni tego wcale.
Wyobraź sobie przez moment, że stoisz po śmierci w sali sądu wieczności.
Jesteś na sali ogromnej, pięknej i w kolumny strojnej. Ty sam tylko, a przed tobą powyżej tron, jeszcze nie obsadzony. To jest to miejsce, gdzie twój los będzie sądzony. Wtem nagle słyszysz: wstać, sąd idzie!
Wstać, sąd idzie!
Twoje serce bić zaczyna mocniej. Nie ma schować się gdzie, bo oto On. Sędzia Bóg Ojciec Wszechmogący, na tronie zasiadający.
Wtem z lewej, z lewej sali strony w czerń odziany cień się wyłania. Przy nim bies się słania.
Te najgorsze koszmary bledną przy tym straszydle. Nie widziałeś czegoś takiego w najgorszym nawet filmie. Głos go zapowiada.
Oskarżyciel, prokurator.
Oskarżyciel! Prokurator! I nie jest to żaden szkolny kurator.
Trwoga cię przejmuje w tej dobie nie kto inny jak szatan we własnej osobie.
Biblia mówi, on jest oskarżycielem braci. I zgadnij, co wtedy rzecze głos kaci.
Zaczyna grzechy twe wymieniać bez pomijania, a nie ma w nich nikt lepszego od niego obeznania.
Wszystkie te stare i nowe, duże i małe, wszystkie, które popełniłeś przez życie całe.
Szykował tę sprawę już wiele lat. Od czasu, gdy ty po raz pierwszy ujrzałeś ten świat.
Nagle zuchwalec w wielkiej ignorancji, nie zważając na majestat boskiej instancji, krzyczy.
Boże, czy widzisz tę słabą istotę, gotową zabić za marną nawet kwotę? Ci to właśnie popełniają cudzołóstwa. Z narkotyków, alkoholu robią bóstwa. Kłamią, kradną, zabijają, złu żadnej miary nie mają. Ta żałosna istota człowiekiem zwana, za wszelkie grzechy może być pozwana, poza żadną racjonalną wątpliwością.
Rzekł zły z nadzwyczajną mściwością.
Nie może być wyrok inny, jak tylko winny.
I ostatnia jeszcze jego mowa wściekła.
Domagam się kary wiecznego piekła.
Echo oskarżenia ciągle w twych uszach pobrzmiewa. Trwoga w twym sercu coraz bardziej rozbrzmiewa.
Otwiera Bóg księgę, gdzie wszystkie twe winy. Czyta, spogląda, nie ma wesołej miny. Mówi.
Wszystko, co zapisane zrobiłeś w swym życiu, nic z tego nie pozostało w ukryciu. Czy chcesz rzec coś jeszcze grzecznie, zanim cię wyślę na potępienie wieczne?
Teraz, jeśli to byłaby prawda, że tam właśnie stoisz, w obliczu Boga Wszechmogącego, Sędziego, nad całym wszechświatem mądrze panującego.
Jest jedna prawda, o której nie możesz, nie możesz nigdy zapomnieć i w dniu swej śmierci właśnie o niej wspomnieć.
Wtem z drugiej strony sali.
Powiedziałem z drugiej strony sali.
Chyba mnie dziś nie słuchacie. Powiedziałem z drugiej strony sali.
Tam, właśnie tam jest On, jeden i jedyny.
Pan i władca, król i ten, co zmył Adama winy, który właśnie włącza się do rozprawy.
A musisz wiedzieć, że on nigdy nie przegrał sprawy.
To nie Budda, Mahomet czy wujek Soso, Krishna, Rastafari, ani żaden hippies, co chodzi boso.
Panie i panowie, z drugiej strony sali
Jezus Chrystus z Nazaretu!
Jezus Chrystus z Nazaretu!
Twój z urzędu obrońca i zbawiciel, spod wiecznej kary wybawiciel.
Ja mam coś do dodania w tej rzeczy i temu, co powiem, nikt i nic nie zaprzeczy. Czy nie pamiętasz, Ojcze, że mnie sam posłałeś, by nad losem umęczonej ludzkości płakałeś, bym zmył te grzechy raz na wieki w niezmierzonych nurtach miłosierdzia Twego rzeki? Oni mnie pochowali, lecz Twa wielka miłość wyciągnęła mnie z grobu i to jemu na wściekłość.
szatan wściekle ryczy.
Grzechy są w spisie, sprawdź sędzio w księdze, a poznasz prawdziwe człowieka nędzę.
Bóg do księgi zagląda, pierwszą stronę przewraca, drugą, piątą, diabeł oczami wywraca. Bóg księgę zamyka.
Księga pusta. Mówią prawdę Jezusa usta. Jego krew wszystkie grzechy zmyła i księgę z grzechów człowieka wyczyściła. Nie ma absolutnie nic w tym spisie.
Na to zły jeszcze bardziej wściekł się.
Sprawdź raz jeszcze, to tam być musi.
Bóg sprawdza.
Nic nie ma, niech cię nie kusi. Może zostawiłeś to tam u was na dole, na wiecznego ognia stole? Odejdź zły, przepadnij na wieki. Ofiara mego syna uratowała wszystkie człeki.
Bierze Bóg księgę, kurz z niej przeciera, a spod tumanów tytuł się przedziera.
Księga Życia Wiecznego.
Wiecznego. Ukazuje wszystkim.
Pójdźcie do domu, powiedzcie to bliskim.
A ty, czy wierzysz w to, przyjacielu, że dla każdego Bóg przygotował miejsce, choć jest nas tu wielu?
Człowiek po śmierci nie popada w nędzę, ale czy twoje imię znajdzie się w tej księdze?
Bóg jest przy tobie, pragnie szczęścia twego. On z miłości do ciebie w ofierze złożył Syna swego. Czy ty także Go kochasz, pragniesz dążyć do świętości i w Banku Wielkopostnym złożysz lokatę miłości?
Czy będzie nią modlitwa, uczynki, a może twoje wyrzeczenia? Co zrobisz w poście dla bliźnich? Jakie są twoje postanowienia?
Możesz także zabiegać o kredyt duchowy, prosząc innych o modlitwę w intencji moralnej odnowy. Nasza wspólnota będzie codziennie modlić się za, w intencji Twoich bliskich i za Ciebie, byś szczęście w życiu odnalazł i by Ci dobrze było, i byś osiągnął nagrodę wiecznego życia w niebie.
W Banku Wielkopostnym chcemy dawać Wam swój czas. Chcemy dzielić się własnymi talentami, niosąc pomoc każdemu z Was.
Złóż więc już dziś z odwagą swoje deklaracje. W naszym banku nic nie stracisz. Uwierz mi, wiem, że mam rację.